Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Inwestycyjna Wyprawa. To jest kanał dla osób, które dopiero zaczynają swoją drogę z inwestowaniem albo są na etapie uczenia się od podstaw. Dokładnie tak jak ja. Nie jestem zawodowym analitykiem ani ekspertem z wieloletnim doświadczeniem. Jestem zwykłym inwestorem indywidualnym, który postanowił budować swój kapitał długoterminowo i pokazać ten proces publicznie, razem z decyzjami, wątpliwościami, błędami i wnioskami. Pokazuję realne inwestowanie, małe kwoty, regularność, uczenie się na bieżąco i stopniowe budowanie portfela z akcji, ETF-ów i obligacji. Zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Przejdźmy tą wyprawę wspólnie. Partnerem dzisiejszego odcinka jest XTB. Korzystam z tej platformy jako początkujący inwestor do sprawdzania spółek i kupowania ETF-ów oraz akcji. Nie jest to żadna tajna broń, tylko narzędzie, które pomaga mi ogarniać portfel w jednym miejscu. Link do platformy zostawiam w opisie z kodem WYPRAWA. Możesz spokojnie zerknąć i sam ocenić. I na koniec bardzo ważna rzecz. Materiał ma charakter wyłącznie edukacyjny i informacyjny, nie stanowi porady inwestycyjnej ani rekomendacji. To, co pokazuję, to moje decyzje i moje przemyślenia. Każdy z nas ma inną sytuację finansową i inne cele. Dobra, skoro już wiesz, kim jestem i po co jest ten kanał, przechodźmy do konkretów. Pokażę, co ostatnio dokupiłem do portfela i dlaczego. Na początku chcę to jasno powiedzieć, tu nie było żadnej wielkiej strategii ani próby zagrania rynku. Moim głównym celem było tylko uśrednienie ceny zakupu. Miałem już akcję WITTCHEN w portfelu, moja średnia cena była wyraźnie wyższa niż obecny kurs. Kurs spadł, więc zgodnie z założeniami, które przyjąłem na starcie inwestowania, dokupiłem kolejne akcje, żeby obniżyć średnią. I na tym w zasadzie miało się skończyć. Okazało się, że spółka zmieniła politykę dywidendową i to jest moment, w którym sytuacja robi się ciekawsza i jednocześnie trochę trudniejsza dla kogoś, kto dopiero się uczy. Co się zmieniło? Zarząd WITTCHEN zaktualizował politykę dywidendową na lata 2025-2027 i zapowiedział, że nie będzie rekomendował wypłaty dywidendy. Zamiast tego skupi się na skupie akcji własnych oraz finansowaniu działalności i inwestycji. Czyli mówiąc prosto, nie dostaniemy gotówki na konto, ale spółka chce odkupić część akcji z rynku albo przeznaczyć pieniądze na rozwój. Skup akcji własnych przez WITTCHEN? Jakie są plusy? Sygnał, że spółka uważa swoje akcje za tanie. Jeśli zarząd decyduje się na skup, często oznacza to, że według nich obecna cena jest zbyt niska w stosunku do wartości firmy. Wsparcie dla kursu akcji. Skup zwiększa popyt na akcje, co w krótkim i średnim terminie może stabilizować albo podbijać kurs. Wzrost zysku na akcję. Po skupie jest mniej akcji w obrocie, więc nawet przy tym samym zysku finansowym wynik przypadający na jedną akcję rośnie. Uporządkowanie struktury akcjonariatu. Mniej akcji w obrocie oznacza większy udział w firmie dla inwestorów, którzy zostają na dłużej. Podsumowując, skup akcji własnych może być dobrym ruchem, jeśli firma ma gotówkę, stabilny biznes i kupuje akcje po rozsądnej cenie. Kluczowe pytanie brzmi, czy to realna inwestycja w wartość spółki, czy tylko krótkoterminowe wsparcie kursu.
I to brzmi całkiem dobrze, ale są też minusy i trzeba je jasno powiedzieć. Skup akcji własnych to sytuacja, w której spółka odkupuje swoje akcje z rynku. Brzmi dobrze, ale ma też minusy, zwłaszcza dla drobnych inwestorów. Firma wydaje gotówkę, pieniądze, które idą na skup akcji, nie trafiają na rozwój firmy, nowe sklepy czy spłatę długów. Jeśli sytuacja rynkowa się pogorszy, tej gotówki może po prostu zabraknąć. Ryzyko, że spółka kupuje akcje za drogo. Jeśli cena akcji w przyszłości spadnie, to skup okaże się złą decyzją i zniszczy wartość dla akcjonariuszy. Brak dywidendy. W przypadku WITTCHEN skup akcji zastępuje wypłatę dywidendy. Dla inwestorów, którzy liczyli na regularne pieniądze, to jest realny minus. Poprawa wyników tylko na papierze. Skup zmniejsza liczbę akcji, więc zysk na akcję wygląda lepiej, ale sam biznes wcale nie musi zarabiać więcej. Korzyść dla akcjonariuszy większościowych. Jeśli główni właściciele nie sprzedają akcji w skupie, ich udział w firmie rośnie, a drobni inwestorzy mają coraz mniejszy wpływ. Podsumowując, skup akcji własnych może pomóc kursowi w krótkim terminie, ale nie jest gwarancją sukcesu. Warto patrzeć, czy firma naprawdę się rozwija, a nie tylko poprawia wskaźniki finansowe. I to jest moment, w którym pojawia się pytanie, czy to była dobra decyzja, żeby dokupić? Jak ja na to patrzę jako początkujący? Na ten moment traktuję to, uśredniłem cenę, bo taki był mój pierwotny plan, akceptuję zmianę warunków gry, bo na giełdzie to norma, obserwuję, jak spółka faktycznie zrealizuje zapowiedź, a nie tylko to, co obieca. Nie było tu automatycznego kup, bo tanio. To była decyzja świadoma, przemyślana na tyle, na ile potrafię na tym etapie i z pełną świadomością ryzyk. I właśnie takiego inwestowania chcę się uczyć, bez emocji, ale też bez udawania, że wszystko wiem. ETF-y po 200 zł. Dlaczego i co kupiłem? Oprócz zakupu akcji WITTCHEN w tym tygodniu również zainwestowałem po 200 zł w ETF-y. I od razu chcę to podkreślić, to nie był jednorazowy strzał, tylko element strategii, którą realizuję od 3 miesięcy. Od listopada zacząłem regularnie inwestować w 3 konkretne ETF-y i trzymam się tego planu bez względu na to, co aktualnie dzieje się na rynku. ETF na S&P 500, ekspozycja na 500 największych spółek USA, NASDAQ 100, bardziej dynamiczne, technologiczne spółki. ETF Beta SWIG 80TR, ekspozycja na polski rynek akcji, czyli w praktyce USA plus technologia plus Polska. Szeroka dywersyfikacja nawet przy małych kwotach. Dlaczego ETF-y, a nie pojedyncze spółki? Jako osoba początkująca wiem jedno, nie mam wiedzy ani doświadczenia, żeby regularnie wybierać najlepsze spółki. ETF daje mi dostęp do całych rynków, mniejsze ryzyko błędu pojedynczej decyzji, prostotę i spokój psychiczny. Nie muszę zgadywać, która spółka wygra, stawiam na cały rynek. Dlaczego akurat po 200 zł? To jest bardzo świadoma decyzja. Po pierwsze, psychologia. Inwestując mniejsze kwoty, nie panikuję przy spadkach, nie sprawdzam wykresów co godzinę, łatwiej mi trzymać się planu.
Po drugie, regularność. Zamiast zbierać większą kwotę i próbować trafić w idealny moment, wolę inwestować mało, ale systematycznie. Po trzecie, nauka rynku w praktyce. Każdy zakup to obserwacja, reakcja rynku. Oswajanie się z wahaniami, budowanie doświadczenia bez dużego ryzyka. Jak to działa w praktyce? Gdy rynek spada, za tę samą kwotę kupuję więcej jednostek ETF-ów, bo są po prostu tańsze. Gdy rynek rośnie, za tą samą kwotę kupuję mniej jednostek, ale te kupione wcześniej zyskują na wartości. Dzięki temu nie muszę zgadywać idealnego momentu wejścia, automatycznie uśredniam cenę zakupu, emocje mają mniejszy wpływ na decyzję. Nie próbuję być mądrzejszy od rynku, staram się być konsekwentny. Dlaczego pokazuję to publicznie? Bo chcę pokazać, że inwestowanie nie wymaga dużych pieniędzy, nie trzeba zaczynać od skomplikowanych strategii. 200 zł inwestowane regularnie jest lepsze niż kapitał czekający na idealny moment. To jest dokładnie ta strategia, którą stosuję w publicznym portfelu i którą planuję rozwijać w kolejnych miesiącach. Na koniec chcę pokazać, jak realnie wygląda mój plan inwestycyjny na najbliższe miesiące. To nie jest żaden perfekcyjny model ani złoty standard. To jest po prostu plan, który na ten moment pasuje do mnie, moich możliwości finansowych i mojego etapu nauki inwestowania. Podstawą mojego portfela bez zmian są obligacje skarbowe EDO. Co miesiąc przeznaczam na nie 400 zł i traktuję to jako absolutny fundament całego portfela. To jest ta część, która ma stabilizować całość, dawać spokój i chronić kapitał przed inflacją. Dzięki temu wiem, że wszystko, co inwestuję, nie jest wystawione na duże wahania rynku. Drugim stałym elementem są ETF-y, w które inwestuję regularnie od listopada. Co miesiąc przeznaczam po 200 zł na każdy z trzech ETF-ów, czyli łącznie 600 zł. Są to ETF-y dające mi ekspozycję na rynek amerykański, technologiczny oraz polski. Tutaj nie kombinuję, nie próbuję zgadywać momentu wejścia i nie zmieniam kwoty w zależności od nastroju na rynku. Kupuję regularnie, niezależnie od tego, czy indeksy akurat rosną, czy spadają, bo ten element portfela buduję z myślą o wielu latach, a nie o szybkim zysku. Już samo połączenie obligacji EDO i ETF-ów daje mi 1000 zł miesięcznie, które traktuję jako obowiązkowe minimum inwestycyjne. I dopiero wszystko, co zostaje ponad tę kwotę, przeznaczam na akcje z GPW. Tutaj nie ma sztywnej kwoty, czasami będzie to 200 zł, innym razem 500 zł. A zdarzają się miesiące, w których w ogóle nic nie dołożę, to są po prostu nadwyżki, które mogę zainwestować bez presji. Cała ta strategia sprowadza się do jednego: regularności i konsekwencji. Wolę mieć prosty plan i realizować go miesiąc po miesiącu, niż ciągle go zmieniać pod wpływem rynku. Na tym etapie bardziej zależy mi na nauce, budowaniu nawyku inwestowania niż na maksymalizowaniu zysków. I właśnie w taki sposób chcę prowadzić ten portfel w najbliższych miesiącach. W tym odcinku pokazałem, że inwestowanie nie zawsze wygląda tak, jak planujemy na początku. Chciałem tylko uśrednić cenę akcji WITTCHEN, a po drodze pojawia się istotna zmiana.
Brak dywidendy i skup akcji własnych to dobry przykład, że na giełdzie trzeba być elastycznym i na bieżąco reagować na nowe informacje, nawet jeśli jest się inwestorem długoterminowym. Poza tym, jak co miesiąc zainwestowałem po 200 zł w ETF-y, czyli małe kwoty, systematyczność i trzymanie się planu, nawet wtedy, gdy na rynku jest nerwowo. No i bardzo ważny temat, który dziś poruszyliśmy, czyli skup akcji własnych kontra dywidenda. Z jednej strony brak gotówki na koncie może rozczarować, z drugiej strony skup akcji może w długim terminie poprawić wyniki na akcje i wzmocnić spółkę. I właśnie tutaj nie ma jednej dobrej odpowiedzi dla wszystkich. A ty co wolisz jako inwestor? Czy lepiej co roku dostawać dywidendę i mieć realną gotówkę? Czy może wolisz, żeby spółka skupowała akcje, zmniejszała ich liczbę i poprawiała wskaźniki, licząc na wzrost wartości w przyszłości? Jeżeli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i włącz dzwoneczek. Dzięki za wspólnie spędzony czas, trzymaj się swojego planu i do zobaczenia w kolejnym odcinku inwestycyjnej wyprawy.